Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Szkody w transporcie występują często i również często spowodowane są przez kierowcę. Przyczyny mogą być różne, na przykład uszkodzenie pojazdu przez nieostrożną jazdę, źle zabezpieczony ładunek czy zbyt duże spalanie itd. Powstała szkoda oczywiście obciąża przewoźnika, a ten z kolei może się zdarzyć, że obciąży finansowo kierowcę. Temat obszerny, ale postaram się przedstawić kilka podstawowych kwestii dotyczących ponoszenia odpowiedzialności finansowej przez kierowcę za szkodę. Zapraszam do oglądania. Dużo przypadków obciążeń dla szkody kierowców zatrudnionych na umowę o pracę nie powinna mieć miejsca albo procedura ich egzekwowania powinna być bardziej zgodna z przepisami Kodeksu pracy. Jedną z ważniejszych rzeczy, jakiej powinniście wiedzieć, to jest to, że zawarcie w umowie o pracę klauzuli, że kierowca zgadza się z góry na potrącenie wszelkich należności z tytułu szkód z wynagrodzenia, jest nieważne. Nie można podpisać zgody z góry, kiedy jeszcze do straty nie doszło. Kierowca w chwili, gdy zgadza się na potrącenie, musi znać podstawę swojej odpowiedzialności oraz dokładną wysokość długu. Te warunki nie są spełnione, jeśli zgoda na potrącenie z powodu uszkodzenia pojazdu jest udzielana przy podpisywaniu umowy o pracę. Także przy podjęciu pracy warto zwrócić uwagę na umowę. Moim zdaniem, jeśli taka klauzula jest zawarta w umowie, to powinniście się zastanowić nad uczciwością firmy. Niemniej ważną rzeczą jest, że bez waszej pisemnej zgody pracodawca nie może pobrać ani jednej złotówki z waszego wynagrodzenia tytułem szkody.
Niezależnie czy w trybie artykułu 114 Kodeksu pracy, czy w trybie artykułu 124 Kodeksu pracy. Wynika to wprost z przepisów. Jeżeli nie zgadzacie się na obciążenie, wówczas pracodawca może jedynie dochodzić roszczeń na drodze sądowej. Jeśli wyrażacie zgodę na obciążenie, wtedy należy sporządzić porozumienie w formie pisemnej. Należy pamiętać, że Kodeks pracy określa granicę maksymalnego obciążenia miesięcznego wynagrodzenia kierowcy. Tak w skrócie. Kierowca może odpowiadać wobec pracodawcy na dwóch zasadach. Zasada odpowiedzialności materialnej, to jest taka zasada podstawowa, i zasada odpowiedzialności za mienie powierzone. Zazwyczaj kierowca ponosi odpowiedzialność materialną za ewentualne szkody. Odpowiedzialność materialna kierowcy oznacza, że jest on odpowiedzialny za szkodę wyrządzoną pracodawcy i odpowiada w granicach rzeczywistej straty. Kluczowe dla określenia wysokości obciążenia pozostaje ustalenie tego, czy szkoda nastąpiła z winy umyślnej, czy nieumyślnej. Na skutek nieumyślnego działania pracownika odszkodowanie ustala się w wysokości wyrządzonej szkody, jednak nie może ono przewyższać kwoty 3-miesięcznego wynagrodzenia przysługującego kierowcy w dniu wyrządzenia szkody. Jeżeli zatem kierowcy można przypisać jedynie winę nieumyślną, np. lekkomyślność, zaniedbanie, pracodawca nie ma prawa zastosować w stosunku do kierowcy wyższych sankcji finansowych. Natomiast jeżeli pracownik umyślnie wyrządzi szkodę pracodawcy, jest obowiązany do jej naprawienia w pełnej wysokości. Pracodawca, aby skorzystać z tego prawa, musi jednak udowodnić kierowcy, że jego zachowanie, które doprowadziło do szkody, posiada cechy winy umyślnej. Wtedy kierowca musi pokryć nie tylko poniesione przez pracodawcę straty, ale i utracone przez niego korzyści.
Do czynienia z winą umyślną mamy do czynienia wtedy, gdy kierowca zdawał sobie sprawę, że swoim zachowaniem może spowodować szkodę, akceptował ją i godził się z ewentualnością powstania szkody, choć jej wyrządzenie nie było jego celem. Przykładem może być kierowanie pojazdem pod wpływem alkoholu lub środków odurzających, jazda z niedozwoloną prędkością, czy na przykład jazda w stanie senności. Oczywiście w takiej sytuacji firma musi się liczyć na odmowę wypłaty odszkodowania z polisy AC. I tutaj tylko dodam, że kierowca nie ponosi odpowiedzialności za szkodę w takim zakresie, w jakim pracodawca lub inna osoba przyczyniły się do jej powstania albo zwiększenia. Od odpowiedzialności materialnej należy odróżnić odpowiedzialność za mienie powierzone. Jeśli samochód został powierzony pracownikowi na podstawie odrębnej umowy z obowiązkiem zwrotu, pracownik będzie odpowiadał za mienie powierzone. Co to oznacza w praktyce? Pracownik odpowiada w takiej sytuacji za szkodę w pełnej wysokości, bez względu na to, czy szkoda została spowodowana umyślnie, czy nie. Rzadko kierowcy interesują się kwestią ubezpieczenia prowadzonych przez siebie pojazdów. No i w sumie też nie ma co się dziwić. Nikt nie jedzie w trasę z myślą, że spowoduje kolizję czy wypadek. Tutaj trzeba jednak zdać sobie sprawę z ważnego faktu, że jeśli pracodawca nie posiada ubezpieczenia AC, ciągnika czy naczepy, wszelkie szkody spowodowane przez kierowcę obciążają właśnie kierowcę. Oczywiście, jeśli tak zadecyduje przewoźnik. Oczywiście, jeśli pracodawca posiada ubezpieczenie AC, to szkoda zostanie pokryta z ubezpieczenia. Ale warto podkreślić, że odszkodowanie z AC nie zawsze pokrywa w pełni całości szkody.
Pracodawca może przerzucić na kierowcę ciężar szkody w zakresie udziału własnego. Udział własny w ubezpieczeniu AC to określona kwota, którą ubezpieczyciel potrąca z należnego odszkodowania. Mówiąc inaczej, ubezpieczony pokrywa nim część szkody z własnej kieszeni. Natomiast pracodawca nie ma możliwości skorzystania z artykułu 124 Kodeksu pracy w przypadku uszkodzenia pojazdu z winy kierowcy, jeżeli pojazd jest ubezpieczony polisą AC. Obciążanie pracownika kilkudziesięciotysięcznymi kosztami naprawy pojazdu w przypadku posiadania polisy AC byłoby bowiem sprzeczne z przepisami. Jeżeli jednak pojazd nie był ubezpieczony polisą AC, tak jak wcześniej wspomniałem, kierowca podlega odpowiedzialności w pełnej wysokości i tutaj jest bez znaczenia, czy kierowca wiedział, czy nie wiedział o braku polisy AC. Tak jak pracodawca, tak samo i kierowca ma swoje prawa. I nie chodzi tutaj, żeby cały kodeks pracy znać, ale takie podstawowe rzeczy myślę, że jednak warto pamiętać. Zapraszam do oglądania innych odcinków. Pozdrawiam serdecznie, cześć.